Heej, Rainik jestem. I wiecie co? Kocham w życiu dwie rzeczy. Duże cycory oraz dobre piwko. I mod do fempyro dodaje mi jedno z dwóch, a żabka na rogu wypełnia mój cały komplet. No chyba że jest po dwudziestej drugiej i już jest prohibicja. Zobaczmy tutaj. Eee... Nie!
Przepraszam was najmocniej za ten nagły wybuch emocji. Po szybkim prysznicu oraz dobrej kiełbasce wytrzeźwiałem i jestem w stanie z wami pogadać trochę na temat fempyro i dokładnie jej historii. Natomiast nie będę w tym sam. Będę tutaj dziś wraz z moją przepiękną partnerką
Sunray.
Hej, Sunray jestem i dziś pomogę wam przejść przez ten ciężki temat.
Dziękuję najmocniej za twoją pomoc, skarbie. Więc nie ma co przedłużać i zacznijmy przechodzić przez ten temat. Zaczynając od popularności tego moda, to chyba nie musimy przed sobą ukrywać, że to jest jeden z najpopularniejszych modów do całego T F dwa, jaki kiedykolwiek wyszedł. Do takiego stopnia, że jak ktoś ma chociaż, nie wiem, sto godzin w T F dwa, to po prostu już wie, czym jest fempyro. Nagle jakby taka wajcha się przekręca w ich głowie i nagle wiedzą, czym jest fempyro po prostu. Jako dowód popularności tego moda możemy również spojrzeć na fanowe animacje z fempyro na YouTubie oraz ich wyświetlenia. No, to wygląda dość solidnie według mnie. Osobiście mi bardzo podoba się animacja Pyro in Love. Jest śmieszna i na tamten czas bardzo ładnie zanimowana i w sumie jestem do niej trochę nostalgiczny. Ale od czego to się zaczęło? Z tego co pamiętam, konwersacja na temat samej płci Pyro zaczęła się od tego, jak ludzie zauważyli tą różową torebeczkę w szafce od Pyro. A jeżeli chodzi o oficjalne momenty, kiedy Valve wspomniało o tym, że Pyro to kobieta, to potem z różowej torebeczki zmieniło się w to symbole kobiece w Meet the Pyro. A potem żart w komiksie o tym, że Pyro miał okres. A następnie potwierdzenie płci Pyro z Team Fortress Classic jako kobieta. Valve widocznie wiedziało, co nam siedzi w głowach i kochali się tą myślą bawić. Dobra, dobra. Wróćmy trochę w czasie i porozmawiajmy trochę na temat tego, jak społeczność zareagowała na tą różową torebeczkę. Więc dokładnie szóstego września dwa tysiące ósmego, fun fact, ten sam rok, kiedy wyszedł Pyro Update, wyszła modyfikacja do Pyro o nazwie Girlish Pyro. To był bardzo prosty mod, gdzie Pyro był albo różowy, albo fioletowy, zależnie od drużyny. Był to pierwszy mod, który zmienił jakkolwiek Pyro w kobietę i był pierwszy, który rozpoczął ten pożar, którego nie dało się nigdy zgasić. Kiedy mogę szczerze powiedzieć, że Girlish Pyro wyglądał dość spoko i był prostym reskinem, to Pyro Girl e, był... E, fuj, po prostu czemu tak wygląda? Czemu tak wyglądają te cycki? Czemu te ręce? Czemu te rękawice są większe od jej rąk? Wszystko wygląda tutaj źle. What?
Kiedy Rainik tam narzeka z boku, przejdźmy dalej. Gdyż w dwa tysiące dziewiątym roku, dwudziestego czerwca, użytkownik Fanciest of Pants opublikował pierwszą wersję fempyro, którą każdy zna i kocha do dziś. Miała Jiggle Physics na cyckach oraz specjalną ikonę w hadzie. Ten model stał się bardzo popularny w krótkim czasie. Powodem był podobny i pasujący do reszty gry styl wykonania. To właśnie on stał się pierwowzorem dla późniejszych modów fempyro. Oprócz tego wyszły nagle również dziwne wersje Pyro, takie jak niezidentyfikowana kula oraz dziewczyna z anime. E, nie pytajcie. Rainik już się chyba uspokaja, więc ja jak na razie będę spadać.
No tak w ogóle może chujowy model zrobić do postaci. Ech, whatever, już nieważne. A wracając do tym, co mówiłem, o, o. Już przeszło za mi trochę tematu, co? Dobra, nieważne. Lecimy dalej. Około dwa lata później po wydaniu fempyro poprzez Fanciest of Pants, ten sam twórca stworzył nową wersję fempyro, która miała nowy model i nowe dodatki oraz parę napraw. Mod dodał nowe paski do modelu, suwak do kombinezonu oraz usunął dziwny połysk, który był w oczach. Było to świetne ulepszenie poprzedniego modelu, który on stworzył i tak naprawdę na tym twórca skończył. Albo przez to, że wiedział, że tego nigdy nie pobije to, co stworzył, albo przez to, że bał się tego, co stworzył i tego konsekwencje.
Również wspomnimy o dwóch modach, które wyszły w tym czasie. Aktualizacja do poprzedniej wersji fempyro, aby bardziej pasowała jakościowo do nowej wersji, oraz mod o nazwie Best of Both Worlds, który miał ciekawe kolory dla niebieskiej drużyny i, z tego co można zrozumieć, pozwalał na zmianę Pyro w fempyro i vice versa podczas gry za pomocą komendy w konsoli.
Tak, tak, bardzo fajne te mody, zwłaszcza ten drugi. Później wyszła już bardziej definitywna wersja fempyro i w sumie chyba też najbardziej ikoniczna bym nazwał, czyli fempyro Renovation. Jest tu starsza wersja tego moda w lepszej jakości, nowsza wersja i robotyczna i zombie. Co jak co, ale ten mod miał dużą jakość.
Hej!
Ale nagle w tak zwanej społeczności moda fempyro coś się stało. Coś się zmieniło w ich głowach, jakiś neuron poszedł w złą stronę i... Sami zobaczcie.
Anyway, również wyszła alternatywa dla ludzi, którzy woleli fempyro, gdyby miała mniejsze piersi, natomiast w mojej opinii wyszła wyglądając nie dobrze w porównaniu do reszty art stylu w grze. Natomiast jeden twórca myślę, że zrobił najlepszą wersję fempyro ze wszystkich, jakie kiedykolwiek wyszły. Mam oczywiście na myśli The Female Pyro Mod, który już jest naprawdę jakościowy. Osobiście przyznam się, że używam go czasem, gdyż po prostu jest bardzo ładny oraz jak mam ochotę na coś innego po prostu. Mod został stworzony przez Alax, bardzo utalentowanego modera, który stworzył wiele modeli wcześniej. Ten mod miał postanowienie stworzyć kobiecą pyro w bardziej normalnych proporcjach. Zwłaszcza patrząc na to pod kątem, że to jest osoba w kostiumie, który no zwisa trochę. Również ten kostium musi być trochę większy od osoby, więc nie byłoby widać piersi aż tak mocno. Tak czy siak, podoba mi się bardzo ten mod oraz on przychodzi z własną wersją kosmetyków, dla każdego prawie, że chyba z kosmetyków dla Pyro.
Ale również jest coraz więcej utraty nadziei w tą społeczność.
Poza tymi horrorami, co myśli społeczność na temat tego moda? Pytałem was się miesiąc temu na temat tego za pomocą ankiety na moim kanale i było dwieście trzydzieści siedem głosów i siedemdziesiąt dwa procent tych głosów jest na nie. Więc patrząc po prostu tylko na tą metrykę, możemy postanowić, że większość społeczności nie lubi fempyro. Ale co ty na temat tego myślisz? Masz jakieś większe zdanie na temat tego? Napisz może w komentarzach, a ja chętnie spojrzę na ten komentarz i odpiszę ci. No więc to by było wszystko. Udało się nam, przetrwaliśmy to.
Dziękujemy wam za oglądanie tego filmu. Bye bye!
Bye bye!